Potrawę sprzedał pierworództwo swoje. Słyszałem często taką interpretację tego wersetu, że my, chrześcijanie, potrafimy sprzedać jakieś nasze powołanie za jedną potrawę, tak jak zrobił to Ezaw. I że my wierzący w Jezusa, możemy przegapić nasze dziedzictwo i musisz się starać, musisz być duchowy, musisz być tam jeszcze jakiś, żeby nie być jak ten Ezaw, który za byle co sprzedaje swoje pierworództwo. I w ten sposób nakręcają nas, że ty wciąż jesteś niedostatecznie jakby umocniony w chodzeniu za Jezusem albo coś w tym rodzaju, bo zaraz już będziesz jak ten Ezaw. Ale tak naprawdę to nie jest mowa o tym. List do Hebrajczyków jest napisany do wierzących, którzy odchodzili od wiary w Jezusa.